Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Łukasz Zębik, OANDA T M S Brokers. Kłaniam się siódmego października w poniedziałek. Minęła godzina ósma trzydzieści, rozpoczynamy poranne espresso. Witam wszystkich zgromadzonych w programie Click Meeting oraz słuchających nas za pomocą aplikacji mobilnej. Zachęcam do jej instalacji. Wszystkie webinary, które przeprowadzamy dla Państwa, są właśnie transmitowane bezpośrednio za pomocą naszej, naszej apki. Oczywiście na początku kwestie dotyczące ryzyka. Proszę o zapoznanie się z nimi. Tutaj jest oczywiście mowa o, o tym, że inwestowanie na rynku kontraktów C F D, kontraktów lewarowanych wiąże się z dość wysokim ryzykiem i za moment przechodzimy do wydarzeń bieżących. Osoby, które są z nami w pokoju webinarowym Click Meeting, proszę o krótki komentarz dotyczący jakości dźwięku oraz obrazu. I już przechodzimy do wykresów na żywo. Oczywiście piątek był dniem, kiedy był pierwszym piątkiem miesiąca, w związku z tym tradycyjnie poznaliśmy dane z amerykańskiego rynku pracy, które okazały się bardzo dobre. No tutaj nawet najbardziej optymistyczne prognozy, które podawał Goldman Sachs na poziomie stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy, zostały pokonane. Konsensus Bloomberga gdzieś oscylował w okolicach stu pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy. Reuters zakładał nieco mniej. No na przykład jedna z takich pesymistycznych prognoz Citi dotyczy, wskazywała siedemdziesiąt pięć tysięcy nowych miejsc pracy, więc porównując do tej pesymistycznej prognozy, wynik na poziomie dwustu pięćdziesięciu, dwustu pięćdziesięciu czterech tysięcy i zmiana, zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym oczywiście i spadek bezrobocia do cztery i jeden z cztery i dwa w sierpniu. No to są dane, które pokazują, że rynek pracy no tak naprawdę ma się dobrze. To spowolnienie, które było widoczne w ostatnim czasie, ono troszkę zostało zminimalizowane i ta dynamika ochłodzenia została powiedzmy spłaszczona, bo te dane oczywiście są, wskazują, że, że w ostatnim czasie nastąpiła lekka poprawa nawet, nawet sytuacji. Jeśli chodzi o wzrost płac, on przyspieszył z, do czterech procent w ujęciu rok do roku z trzy przecinek dziewięć przed miesiącem. Natomiast wskaźnik ten, na który wielu ekonomistów się w ostatnim czasie powoływało, Sahm Rule, przestał przekraczać wartość krytyczną i zaczął, wskazuje obecnie równo pół, zero przecinek pięć dziesiątych. Więc jest to oczywiście ten wskaźnik znajdujący się powyżej pięciu dziesiątych wówczas pokazywał, że mamy oznaki recesji. Oczywiście jest to jedno z, jedno z założeń ekonomicznych, ale nie musi ono być w tym momencie akurat trafne. I ten na razie pojedynczy, pojedyncze przekroczenie, chwilowe przekroczenie tego wskaźnika na razie <clears throat> jest zbyt słabym sygnałem tego, że, że w najbliższym czasie może, może dojść do recesji w Stanach Zjednoczonych, więc na razie ten wskaźnik powiedzmy gdzieś jest na, na granicy. W ostatnim czasie nieco spadł ze względu na te dobre dane <clears throat> z amerykańskiego rynku pracy. Co się stało na rynku? Przede wszystkim <clears throat> mamy tutaj wykres euro-dolara, który zniżkował nie jakoś drastycznie, no bo jeżeli byśmy sobie wzięli pod uwagę początek, początek sierpnia, no to jest właśnie ten oto wystrzał, no to ta zmienność sierpniowa z początku, kiedy dostaliśmy bardzo słabe dane z amerykańskiego, no bardzo, dużo gorsze od oczekiwań, bardzo słabe to gdyby ta liczba, no, jakby no, no, nowe etaty nie przybywały, jakby nie było nowej kreacji miejsc pracy, to wtedy były słabe dane, ale one były wciąż no, poniżej stu tysięcy, ale <clears throat> przepraszam, ale zdecydowanie było widać, że jeszcze rynek pracy cały czas funkcjonuje dość dobrze.
No ale tutaj mieliśmy duże, duże odstępstwa od wartości oczekiwanych. Ale patrząc na zmienność rynkową, widzimy, że na początku sierpnia ona była no wtedy zdecydowanie większa. Euro-dolar urósł z poziomu mniej więcej jeden zero osiem w kierunku jeden dziesięć, więc tak naprawdę w dwa dni, w piątek i w poniedziałek wówczas mieliśmy ruch o dwie figury. Tutaj jest ruch o jakieś sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pipsów, więc jest to ruch, no powiedzmy na razie trzy razy mniejszy. No, zobaczymy, co dzisiaj będzie się działo. Czy ta wyprzedaż, czy ta aprecjacja, przepraszam, dolara amerykańskiego będzie, będzie kontynuowana, no bo jeżeli dzisiaj otrzymamy kolejną figurę spadków na eurodolarze, no to wówczas będzie można zmienność z tych dwóch dni porównywać do tej zmienności, którą widzieliśmy przed dwoma miesiącami. Tak czy inaczej na eurodolarze mamy ewidentny, ewidentną formację podwójnego szczytu, o której już kilkukrotnie wskazywaliśmy na łamach portalu tego serwisu analitycznego Non-Stop, który również jest publikowany w naszej aplikacji. O tych, o tym podwójnym dołku tutaj mam na myśli, podwójnym szczycie, przepraszam, tu mam na myśli szczyt z sierpnia i ten szczyt z końcówki, z końcówki września. Teoretyczną, teoretycznym poziomem linii szyi jest oczywiście, są te dołki z sierpniowe, przepraszam, wrześniowe. No i nastąpiło, N F P spowodował, że nastąpiło przełamanie tej bariery technicznej i, i, i wszystko wskazuje na to, że schodzimy na jeszcze niższe poziomy. Rynek kontraktów futures opartych o stopę procentową w Stanach Zjednoczonych, federalną, zmniejszył zdecydowanie prawdopodobieństwo obniżki stóp procentowych przez rezerwę federalną w, i tak naprawdę w tym momencie prawdopodobieństwo, że F O M C obniży stopy procentowe o pięćdziesiąt punktów bazowych, spadło do bardzo niedużych poziomów. Rynek tak naprawdę, można powiedzieć, odrzucił, odrzucił ten, ten scenariusz, dlatego też no jest to mimo wszystko zwrot w kierunku bardziej jastrzębim, czyli Fed będzie działał mniej gołębią, powiedzmy tak, czyli prawdopodobnie zdecyduje się na obniżkę o dwadzieścia pięć punktów bazowych.
ale na więcej raczej w listopadzie nie możemy liczyć. W grudniu prawdopodobnie też będzie taka, taki sam, taki sam krok, czyli wszystko wskazuje na to, że ta, ten, ta dynamika, ta ścieżka luzowania polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych na razie będzie przebiegać zgodnie z wykresem kropkowym, który poznaliśmy na wrześniowym, na wrześniowym posiedzeniu. Rozpiętość tego, tej formacji podwójnego, podwójnego szczytu to są jakieś dwie figury, to jeżeli chcielibyśmy odliczyć dwie figury od potencjalnej, potencjalnego poziomu linii szyi, to wówczas mielibyśmy no mniej więcej zasięg okolic jeden zero osiem, czyli mniej więcej jeszcze jeden i jakieś sto sześćdziesiąt pipsów, sto sześćdziesiąt pipsów niżej. Oczywiście kiedy ta awersja do ryzyka spowodowana napięciami geopolitycznymi będzie się utrzymywać z jednej strony, ale z drugiej strony mamy euforię na, może nie euforię, ale dobre, dobre nastroje na Wall Street, to dolar mimo wszystko może zyskiwać nadal, więc te spadki w, w najbliższych dniach euro-dolara moim zdaniem jak najbardziej mogą być uzasadnione. Weźmy pod uwagę przede wszystkim to, że mamy bardzo niską zmienność, tak jakby rynek wyczekiwał i, i, i jak wejdą, wejdzie Europa, a potem Stany Zjednoczone, to myślę, że ta zmienność się tutaj oczywiście pojawi. Dzisiaj nie ma żadnych kluczowych danych. W tym tygodniu dane oczywiście e, główną dane na temat inflacji w Stanach Zjednoczonych skupią największą, największą uwagę. Dodatkowo ceny producenckie zostaną pozna-, podane, a także nastroje konsumentów według Uniwersytetu Michigan. To taki jest mniej więcej rozkład na ten tydzień, ale nie sądzę, żeby dane C P I wniosły dużo emocji. One rozgrzewały oczywiście jakiś czas temu, kiedy Fed skupiał swoją uwagę właśnie na danych inflacyjnych, a teraz, kiedy inflacja de facto została, powiedzmy, pokonana, no to te dane wywołują po prostu mniej, mniejsze zainteresowanie. W przypadku złota mamy spadki, w, mieliśmy spadki w piątek, ale one na wykresie dziennym nie są tak bardzo zauważalne. Można powiedzieć, że cały czas jesteśmy w takiej tutaj konsolidacji pomiędzy poziomem historycznym, czyli poziomem dwóch tysięcy sześciuset osiemdziesięciu dolarów, a poziomem mniej więcej dwóch tysięcy sześciuset trzydziestu. I no, dalsze umocnienie dolara amerykańskiego może spowodować, że na złocie zejdziemy mi przynajmniej w okolice dwóch tysięcy sześciuset dolarów. To by było jakieś od ceny bieżącej kontraktu C F D jakieś czterdzieści siedem dolarów niżej, czyli w okolicy tutaj tego wsparcia horyzontalnego, który jednocześnie koresponduje z okrągłym poziomem wspomnia-, wspomnianym przeze mnie dwóch tysięcy sześciuset pięćdziesięciu. S and P pięćset urosło bodajże dziewięć dziesiątych procent, Dow Jones zyskał osiem dziesiątych, Nasdaq sto jeden i dwie dziesiąte procent na plusie. Zmienność na, na, na indeksach oczywiście ona nie jest jakoś olbrzymia. Cały czas jesteśmy w granicach takiej tutaj wąskiej konsolidacji. Cały czas powyżej tego poziomu poprzedniego szczytu historycznego, czyli tego szczytu z połowy, z połowy lipca. No i mamy widać taką kolejny, kolejny etap wyczekiwania inwestorów na, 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 na ponowny atak na historyczne rekordy. Piątkowy, da, piątkowe dane, pomimo dobrych danych, nie spowodowały, że szeroki indeks amerykański przetestował historyczne i nie, nie wyznaczył nowych historycznych rekordów. No i zobaczymy, jak, ile, ile energii, jak, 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 na jak długo wystarczy energii bykom. Na razie kontrakt C F D dzisiaj lekko koryguje te wzrosty, które widzieliśmy w piątek. W piątek reakcja była na początku pozytywna, potem mieliśmy mocne spadki i tak naprawdę zeszliśmy zdecydowanie poniżej poziomów zaraz sprzed decyzji, no a potem końcówka, druga, druga część sesji, kiedy tak naprawdę Amerykanie weszli do gry, no bo tutaj o godzinie czternastej trzydzieści to jeszcze rynek kasowy był zamknięty, jedynie funkcjonowały kontrakty futures, więc jak rynek kasowy został, włączył się do gry, no to tutaj widzimy, że inwestorzy również wykorzystali to i jednak obóz kupujących zdominował, zdominował rynek. Oczywiście złoty ze względu na wydarzenia na Bliskim Wschodzie, ze względu na silnego dolara i dobre dane z amerykańskiego gospodarki, które ucinają spekulacje o możliwym, o, o możliwej obniżce stóp procentowych przez Fed o pięćdziesiąt punktów bazowych w listopadzie czy w grudniu. Powoduje to wszystko, że złoty w, w relacji do dolara amerykańskiego jest najsłabszy od mniej więcej trzynastego sierpnia. Widać tutaj też taką konsolidację, jakby podobną konsolidację na euro-dolarze widać jak i na U S D P L N. Oczywiście te, te dwie pary walutowe są ze sobą mocno zależne. Tak naprawdę U S D P L N jest wypadkową pewnego rodzaju euro U S D i euro P L N, a więc no, siłą rzeczy tutaj musimy mieć pewnego rodzaju, może nie lustrzane odbicie, ale, ale często jest to, jest to, jest to odwrotne, odwrotna, odwrotna zależność, więc mm, z euro, spadki euro-dolara powodują z reguły wzrosty notowań U S D P L N. Więc taka konsolidacja, patrząc tylko i wyłącznie na wykres, ona wskazuje, że jesteśmy przed kolejnym impulsem wzrostowym, co oznaczałoby dalsze wzrosty pary walutowej U S D P L N. W przypadku euro P L N złoty również stracił względem euro i, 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 i traci od, od kilku dni, tak naprawdę od jakichś dwóch tygodni. Można powiedzieć, że, że wzrosty euro P L N rozpoczęły się od dwudziestego piątego września. Został przełamany kluczowy poziom cztery trzydzieści. Najbliższym poziomem, który moim zdaniem może niebawem zostać osiągnięty, to jest cztery trzydzieści trzy, czyli maksima z pierwszej połowy sierpnia, a także z początku, z początku lipca. Spójrzmy jeszcze na parę walutową dolar-jen, no bo oczywiście tam też są ciekawe, ciekawe rzeczy. Oprócz tego, że jest silny dolar, to mamy osłabienie jena ze względu na, na, na wypowiedzi Ishiby, które no nie sugerują, żeby tutaj nowy premier był zwolennikiem jakichś mocnych ruchów, jeśli chodzi o stopy procentowe w górę. Więc rynek trochę czuje się rozczarowany. Stąd też taka, a nie inna reakcja notowań U S D J P Y dynamiczna. Można tutaj oczywiście zauważyć klasyczną formację, klasyczną formację podwójnego, czy głowy, odwróconej głowy z ramionami, tak jakbyśmy w tym miejscu mieli lewe ramię, tutaj mamy, tutaj mamy poziom głowy, tu mamy prawe ramię. Oczywiście jest to, jest to trochę przekrzywiona formacja, ale ona jak najbardziej wskazuje, że, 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 że to odwrócenie tej tendencji spadkowej na razie może postępować jeszcze. Przynajmniej w kierunku, w kierunku tego poziomu zaznaczonego tym różowym obszarem przeze mnie, czyli gdzieś, gdzieś w okolicy, w okolicy stu pięćdziesięciu jeden, stu pięćdziesięciu jeden i pół. Mniej więcej zakładam, że może ta korekta tego ruchu spadkowego potrwać. No, zobaczymy, co będzie dalej. Czy Bank Japonii nie da jakichś sugestii odnośnie dalszych działań. Jeśli one będą jastrzębie, to rynek powróci do wyceny podwyżek stóp procentowych w Japonii i dolar i jen wówczas może zacząć ponownie zyskiwać. Oczywiście cały czas ropa Brent zyskuje na wartości ze względu na napięcie geopolityczne, ze względu na obawy o cieśninę Ormuz, że zostanie zamknięta, obawy o to, że pola naftowe irańskie zostaną zaatakowane przez Izrael, czy może nawet Stany Zjednoczone. Więc obawy o popyt, o podaż, przepraszam, o mniejszą podaż powoduje to, że cena na rynku rośnie i tak naprawdę no, w notowania od końca, od końca września zaczęły reagować na wydarzenia geopolityczne, a wcześniej no, nieco je ignorowały i widzieliśmy sukcesywne, sukcesywne spadki. Notowania zbliżają się, ale jeszcze mają jakiś dystans do takiego tutaj lokalnego oporu technicznego na osiemdziesiąt przecinek pięć dziesiątych dolara za baryłkę. W piątek mieliśmy oczywiście wzrosty, ale one zostały w pewnym stopniu, w pewnym stopniu zgaszone, tak jakby rynek przygotowywał się do jakiejś tutaj lokalnej korekty w notowaniach. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, życzę samych udanych inwestycji, miłego tygodnia. Słyszymy się w środę. Jutro w imieniu Adama Koreckiego zapraszam na godzinę dziewiątą na rynkowe Espresso. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia. Pozdrawiam.